Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Siema, cześć, witam z tej strony Adi po raz kolejny. Dziś sobie zagramy wspólnie w grę Ghost Recon Online. Jest to darmowa e, gra, w której gra się w trybie multiplayer. Jest to gra zatem sieciowa. Słyszałem o niej pochlebne recenzje, więc postaram się wam ją tutaj pokazać. Runda, jak widzicie, widzicie, zaczyna się za cztery sekundy. Za cztery sekundy zobaczycie, co to wszystko jest warte. Wybrałem sobie wcześniej, pewnie to zauważyliście, klasę rekonesansu snajpera. A więc ruszamy, panowie i panie, do boju. Grałem wcześniej w tą grę może z dwie czy tam trzy rundki. Nie pamiętam dokładnie, zbyt dobrze mi nie idzie, żeby nie powiedzieć idzie mi fatalnie, ale nie chodzi w tej rozgrywce o to, by mi tutaj szło teraz jakoś wystrzałowo, by mi teraz szło jakoś super. Chodzi o to, żeby ci z was, którzy jeszcze nie mieli styczności z tą grą, mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak ta rozgrywka się odbywa. Widzicie, jesteśmy tutaj jakby połączeni w jakieś takie grupy, pary. Ode mnie do moich towarzyszy jest pociągnięta tak, tak jakby, o widzicie, taka linia. Wiemy zatem, gdzie się znajduje nasz partner. Partner, partnerzy. Postaramy się tutaj w ogóle kogoś trafić w tej, w tej rundzie, ponieważ bywało, że ciężko mi to wszystko szło. Moi znajomi, moi widzowie, niektórzy wiem, że są w tym znakomici, są wytrawnymi graczami, to oni mi tą grę polecili. Polecili, polecili. Ups. Głównie sięgnąłem po tę grę z polecenia takiego znajomego, mojego widza o niku NetJazz. Jest on wytrawnym graczem także yy, w Battlefielda trójkę. Dzięki, Net. No i tam się ktoś wychylał, ale już moi kompani go chyba zdjęli. Zobaczymy, czy mi się uda kogoś zdjąć. Oj, wy... Aj, zniknął. Oj, jest. Jest, pierwszy kill, udało się.
Poczaimy się tutaj troszeczkę. Śledząc, śledząc teren, obserwując teren przez naszą lunetę. Od razu rodzi się pytanie, czy... Ups, a nie, on tam był gdzieś za ścianą. Od razu rodzi się pytanie, czy będę kręcił regularne odcinki z Ghost Recon Online. Hmm, sam nie wiem, zobaczymy, z jakim odbiorem yy, z waszej strony się ta gra będzie cieszyła. Jakim odbiorem z waszej strony się ta gra będzie cieszyła po prostu. Jeżeli napiszecie, a fajna gra, kręć ją dalej, to będę to dalej robił. Jeżeli nakręcę jeden, dwa odcinki, takie luźne i po prostu nie będzie żadnego oddźwięku z waszej strony, to po prostu umrze to śmiercią naturalną i kolejnych odcinków nie będę wam dawał, nie będę wam pokazywał kolejnych moich partii, bo ja sam na pewno w tę grę dalej będę grał. Moi widzę tutaj e, ludzie z mojej ekipy za, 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 zaczajeni za różnymi e, osłonami. Tutaj widzę też kolega z rekonesansu. Jak widzicie, naciskając przycisk na waszej klawiaturze E, możecie się climbingować. <laughs> Użyłem takiego śmiesznego zwrotu. Możecie po prostu się wspinać na różne yy, ups, osłony, na różne przedmioty. Pruje tam ktoś ostro. Tam jest jeden ukryty. Ukryty jest za takimi, yy, za taką identyczną osłoną jak my tutaj. Chwila spokoju. Czuję, że zaraz otrzymam tak zwaną penetrującą kulę znikąd w głowę. Tam już nasz wbieg, to zdjął tamtego pewnie za tą osłoną. Oj, tam ktoś się pojawia, tam przebiegają cały czas. Troszeczkę tutaj się tak czaję, bo wiem, że tutaj ułamek sekundy, błędna decyzja, przejście za jakąś kiepską osłonę od razu kończy się śmiercią. Widzicie, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale teraz serwer nam dodał dwieście siedemdziesiąt jeden sekund rozgrywki. Może uznał, że drużyny są równorzędne, nie wiem o co chodzi, muszę to sprawdzić później dokładnie. A więc zostały nam jeszcze cztery minuty trzydzieści pięć sekund rozgrywki. Oj! I dostałem piękne dwie kule od Iwana dziewięć dziewięć sześć. O Jezus, ale nas zaszedł tam z lewej strony.
Tu widzicie moje uzbrojenie. Tariram, pam, pam. O, w serce mi chyba przywalił z tego, co widzę, Iwan. I biegniemy, panowie. Go war! Oj, nie wiem, jak, czy idzie wejść w ogóle na tą drabinę. Muszę potem sprawdzić klawiszologię. Przebiegniemy sobie, postaram się jakoś tą, tą stroną teraz e, podziałać troszeczkę. Lewą stroną mapy pójdę. Z prawej strony nic szczególnego nie zdziałałem. Z prawej strony jednego ubiłem i raz zginąłem. To może z lewej, z lewej e, wrogowie bardziej będą szli mi pod lufę. Ale jak to mawiają, morze jest szerokie oraz jest głębokie. Aha, tam widzę, e, zauważyłem troszeczkę wcześniej, jeżeli daję zooma lunecie, zoom chyba po odległości szacuje, jakie mam szanse na oddanie krytycznego strzału. Widzicie? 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 dziesięć procent na krytyczny strzał teraz mi pisze. O. Niezłe. Ale walą ostro. Szkoda, że nie wiem skąd i nie wiem w kogo. I nie wiem, czy to moi, czy wrogowie. Będę musiał zaraz się jak nic przemieścić do przodu, bo tutaj nic chyba mnie nie spotka. Chyba rozgrywka przeszła na tam po prostu na bardziej frontowe pozycje. Troszeczkę dzisiaj mi się język plącze. W weekend chyba za dużo podpoczywałem, za mało nagrałem, za dużo odpoczywałem i teraz od nowa muszę się oswoić z mikrofonem. Jest to faza beta tej gry. Wszyscy możecie sobie ją ściągnąć za darmo. Bodajże waży z dwa gigabajty. Wystarczy zarejestrować się tam na stronie W W W, pobrać grę i sobie ją odpalić. Pełna wersja gry, już po, tam po wszelakich testach, także ma być darmowa. Ma się utrzymywać po prostu z mikropłatności. Więc, więc jest to chyba dobra informacja. I przedzieramy się dalej do przodu. Teraz, jak sami zauważyliście, coraz więcej gier jest pseudodarmowych, czerpiących zyski z mikropłatności. Tu jakieś zakamarki, tam jakaś cysterna.
Wszystko jest podobnie jak w Battlefieldzie. Jedyneczka to jest broń główna, dwójeczka to jest broń taka podręczna. O, tam jest jakiś, postaram się go jakoś tutaj podejść, zajść. Cholercia, tam był płot, nie spodziewałem się tego płotu. Płotu, płota. O, tu jest dwóch, o fuck. Dwóch albo jeden, poczekajcie, dwóch. Jezus, ale spanikowałem. Tak i ładnie zaszedłem i kurwa mać, dałem się załatwić. Mogłem im tam lepiej rzucić jakiegoś granacika, ale najciekawsze, że załatwił mi jakiś całkiem inny ziomal, nadszedł tam z całkiem innej strony. Szkoda, bo do tych mogłem sobie tak spokojnie pyrkać i pewnie wykończyłbym obydwu. No nic, siedemnaście, szesnaście, piętnaście sekund do końca rozgrywki. Chyba że serwer znowu doliczy nam jakieś dwieście sekund. Ale nie zanosi się na to, bo już pipie tam u góry widzicie w prawym górnym rogu na czerwono, tak. Nie, dodał sto dwadzieścia sekund, czyli dwie minuty rozgrywki przed nami więcej. Dwie minuty dodane. Gram może troszeczkę za ostrożnie, zbyt ostrożnie się po tej mapie poruszam. Jednakże naprawdę nie znam tych map. Pierwszy raz tę mapę widzę na oczy, nie wiem jak to się tutaj, jak to tutaj wszystko jest rozstawione, jak to tutaj się wszystko odbywa. Je, znowu nam dodali dwie minuty trzynaście sekund, znaczy dwieście trzynaście sekund, co jest równe ponad czterem minutkom. Dub mi w łeb. A Żegor jakiś. A Żegor rozpłatał mi mózgownicę na części. Piszcie w komentarzach, czy w ogóle ta gra się wam podoba. Piszcie mi w komentarzach, czy jest sens dalej ją nagrywać, bo jest to dla mnie ważne. Jest to jakie, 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 jakieś, jakaś te komentarze wasze, o tak to powiem, te komentarze dla was są bardzo wymierne, ponieważ youtuberzy wiedzą, czy coś wam się podoba, czy nie, czy jest sens to kręcić, czy jest sens dawać następne odcinki. Po co mam kręcić jakieś odcinki, które nikomu się nie podobają, których nikt nie chce oglądać, prawda? Ale swoją drogą cudowne wdzianko ma ten nasz snajperek. Troszeczkę do niego kaptur mi przypomina kaptur yy, bohatera z Assassin's Creed serii. serii.
No ale naprawdę ciekawe, na jakiej zasadzie są dodawane te kolejne sekundy do rozgrywki, prawda? Pięć kulek. U, tam są. Pięć kulek mam w moim magazynku. Oj, następny, następny, następny trzech jest. Fuck. Będzie ciężko. Wsparcia, potrzebuję wsparcia. Pę, jednego mniej. Tutaj drugi jest. Czemu ja znowu nie celuję w głowę? Porąbany nawyk. W Battlefieldzie robię identycznie. Jakbym przycelował w głowę, to bym załóżmy zabił dwóch, a ten trzeci by mnie załatwił. A tak zabiłem jednego, jednego raniłem, a trzeci mnie, mnie zabił. Ajajaj. I przycelował, widzieliście, od razu mi w łeb, bo padłem jak kawka. Hmm. Jest to taka bardzo tutaj taka taktyczna rozgrywka. Nie można oddać się sprintowi na hura, trzeba pomalutku od kryjówki do kryjówki się przedzierać i wypatrywać przeciwników. Ach, szkoda. Ajajajajaj. Szkoda, że go nie ubiłem. Oj, tam jest... Gdzie on polazł? A, już tam się schował. No, jeszcze mi to strzelanie, celowanie zdecydowanie nie idzie. Muszę sprawdzić, czy jest tu jakiś przy... Kurwa mać, zabili mnie. Czy jest tu jakiś przycisk? O, znowu całkiem inny ziomas. Czy jest tu jakiś przycisk? Muszę zobaczyć wstrzymywanie oddechu, tak jak w Battlefieldzie. Jeżeli nie wiecie, to w Battlefieldzie trójeczce jest taki guzik, e, za pomocą którego każdy z was sobie go może tam przypisać innemu klawiszowi, ale po prostu standardowo jest to pod shiftem lewym. Jeżeli naciśniecie lewy shift, wtedy wstrzymujecie oddech na chwilę i celownik wam tak nie drży. Luneta. Ależ walą. Piekło wojny. Minuta trzydzieści cztery sekundy do końca rundy. Ciekawe, jak wskakiwać na tą drabinę, na którą wtedy nie umiałem wskoczyć, bo czuję, że w fajne miejscówki by się szło tam e, wpakować. W fajnych miejscówkach by się szło tam po prostu zaczaić. Aj, jest kill, pięknie. Udało się, od razu krytycznie go palnąłem w łeb.
Adi.
Mogę już?
Oj. Proszę mi nie przeszkadzaj, wyjdź na chwilkę, zaraz do ciebie przyjdę.
Komórka.
No dobrze, zostaw. Zaraz ci dam, to weź sobie komórkę.
Kurczaki.
Oj, i zabiłem następnego. Przepraszam was. Weszła tu taka maleńka istotka do mojego pokoju i mi przeszkadza. Chcę, żebym jej włączył jakąś grę na moim telefonie komórkowym.
Kurczaki.
Kurczaki, proszę. Włączyłem jej na telefonie Angry Birds i poszła sobie grać. A więc z góry przepraszam was za... Ee, oj, za te wszystkie tajemne dźwięki w, na, podczas mojego grania. Dobra, skończyła się runda. Zabiłem czterech, zginąłem pięć razy. Puh, więc ciańko, będziecie się śmiali z tego wyniku w komentarzach. Dobra, dzięki wam serdeczne za wspólną rozgrywkę. Dajcie znać w komentarzach, czy kręcić to dalej, czy nie, czy jest fajnie, czy jest dennie. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa. O, jeszcze tutaj widzę jakieś level upy są. Aha, dobra, to jeszcze sobie tutaj to przeklikam. A za chwilkę będzie pożegnanie numer dwa. Dobra, super, super, super. Dobra, z tego miejsca z wami się żegnam. Trzymajcie się, pa, pa. Postaram się dzisiaj wrzucić jeszcze jeden film, jak zdążę. Jak nie, to kolejne moje filmy będą jutro. Cześć, pa, pa, bye, bye.